Witaj, trzecia klasa. Dzisiaj powtórzymy słówka, których nauczyliśmy się ostatnio i nauczymy się dni tygodnia.
I nauczymy się tygodnia.
Dni tygodnia. Jasiu, chodź. Jasiu może nam jednak tak mocno nie będzie przeszkadzał. Go swimming. Have English lessons. Jasiu, nie możesz usiąść, kochanie, nie, nie, nie. Chodź. Przepraszamy za Jasia. Chodź, chodź, chodź. Możesz sobie usiąść tutaj. Have English lessons. Trzymaj. Go hiking. Powtórzcie za mną. Go hiking. Do gymnastics. Do gymnastics. Have music lessons. Have music lessons. O to, tylko to jedno. Go camping. Go camping. Do karate. Do ballet. Go cycling. Go running. Have art lesson. Go fishing. And go swimming. To już było. Ok, teraz nauczymy się dni tygodnia. W załączniku wyślę Wam też link do piosenki o dniach tygodnia, żeby było Wam prościej. Ok. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Trochę trochę penu dobra.
Jasiu, jeszcze chwileczkę, dobrze? Thursday, Friday, Saturday i Sunday. Nie widać, dlatego sobotę i niedzielę dam Wam tutaj. Saturday and Sunday. Zapiszcie te słówka do zeszytu z polskim tłumaczeniem najlepiej. Ok? So, repeat please after me, ok? Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday and Sunday.
Lamusa.
Sunday. Ok, kochani, jeszcze chwilę, dobra? Ja się nam tutaj troszkę porusza, ale może damy radę. Dzisiaj będzie bardzo krótko. So now, open your light books on the page number 44, strona 44, zadanie piąte i szóste ze strony 44. Mamy tutaj dni tygodnia ułożone w takim wężyku. Monday, później będzie Tuesday, potem Wednesday. Zwróćcie uwagę, że niektóre litery mamy wielkie, właśnie od tych dużych liter zaczynają nam się dni tygodnia. Monday, Tuesday, Wednesday. Potem mamy tutaj Thursday. Myślę, że Wam się uda to zrobić. A potem zapiszcie te dni tygodnia.
I teraz zadanie szóste. Zwróćcie uwagę na to, co chłopczyk robi w poszczególne dni tygodnia. Monday, Tuesday, Wednesday. I wpiszcie ten dzień tygodnia zgodnie z tym, co jest napisane tutaj. Kiedy on na przykład ma music lessons, patrzycie music lessons, kiedy ma i zapisujecie. Ok? Na przykład gymnastics albo karate. Ok? Music lessons na przykład w poniedziałek. Dobrze. Goodbye. Do widzenia.